Niezwykłe, a zarazem piękne dodatki do włosów to alternatywa dla klasycznego welonu. Pomimo tego, że ten klasyczny welon jest wciąż obecny w trendach, coraz więcej kobiet chce podkreślić swoją indywidualność. Precyzyjne wykończenie, drobne detale i przede wszystkim wygodne mocowania. To te trzy rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, decydując się na fascynator ślubny. Fascynatory weszły do mody już kilka sezonów temu, jednocześnie dając ogromny wybór form, kolorów i rozmiarów. Wśród fascynatorów odnajdujemy urokliwe toczki, delikatne stroiki, ale też fantazyjne konstrukcje. Zanim jednak zdecydujesz się na taką formę ozdoby do włosów, pamiętaj o tym, żeby czuć się w nim pewnie i komfortowo. Nie należy bowiem dobierać fascynatorów, które są niezgodne z Twoim charakterem i osobowością. Opaski ślubne to niezwykle delikatne i wdzięczne ozdoby do włosów, które stają się coraz bardziej popularne. Są niezwykle urocze i dziewczęce, a zarazem mogą być również seksowne. Jeszcze kilka lat temu grzebienie do włosów wybierały panny młode głównie na swój ślub cywilny. Dzisiaj dostępne bogactwo wzorów sprawia, że kobiety dobierają grzebienie również do seksownych sukien o fasonie syreny czy księżniczki. W sezonie wiosenno-letnim coraz częściej panny młode wybierają kwieciste wianki. Dla tych, którzy obawiają się o trwałość kwiatowych przepasek z żywych kwiatów, proponuję wianki ze sztucznych kwiatów. Równie jak te prawdziwe zachwycają mnogością barw i tekstur, ale jednocześnie są trwałe i odporne na uszkodzenia. Włosy i fryzura to z pewnością kropka nad i w wyglądzie każdej panny młodej. Powinny być tym elementem stylizacji, który delikatnie podkreśli naszą urodę i rysy twarzy.